Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem FoxRanger, a to poradnik dotyczący Minecrafta 1.6.2. Tak, widzicie tutaj masę ładnych koników, wyłączę to w 5. Koniki, osły, muły i tak dalej, kupa nowych bloków, kupa. No i różne zmiany tutaj są, których nie widać. Wszystko postaram się Wam pokazać, pokazać crafting, pokazać, co się pozmieniało, pokazać, jak się nie zaklina, ale oswaja konie, jak je rozmnażać i tak dalej, i tak dalej. A więc co? Przejdźmy do wszystkiego. Zacznijmy od bloków. Jakie bloki się pojawiły? Otóż pojawił się bela z siana, chyba dobrze tłumaczę, blok węgla, stained clay, czyli utwardzona glina, został dodana etykieta, czy coś tego rodzaju, nie wiem, jak to nazwać, zbroje dla koni, konie i lasa, uprząż albo smycz. Również zostały dodane dywaniki wełniane. No i rzecz jasna konie. No i okej, od czego zaczniemy? Najpierw zaczniemy od bloków. To sobie może gdzieś wywalimy. Ok, zaczniemy od beli siana. Żeby zrobić belę siana, no to oczywiście potrzebujemy 9 tego pszenicy, nie wiem, jak to się nazywa, jak tłumaczyć. No i mamy takie coś. Fajne jest to, że możemy to kłaść tak samo jak drewno w poziomie i w pionie. Wywalamy. Blok węgla to robimy na takiej samej zasadzie. Potrzebujemy 9 węgla, oczywiście tego, który wydobywamy z kamienia, nie drzewnego. No i mamy coś takiego. Ten blok węgla jest bardzo fajny, użyteczny, ponieważ za jego pomocą możemy przepalić aż 80 przedmiotów. Weźmiemy sobie takie coś. I to się niech tam przepala jakoś. I to nam starczy na bardzo długo. Na 80 takich przepalonych przedmiotów. Ok, co dalej?
Utwardzona glina. No to okej, no to jednak będziemy musieli wywalić, ale uwierzcie mi na słowo, to się przepali 80 razy. Wywalamy, wywalamy, okej. Więc tak, jak zrobić? Najpierw musimy mieć coś takiego jak blok gliny, który otrzymujemy z takiego układu glinianych jajek, nie wiem jak to nazwać, tej gliny. Bierzemy taki oto blok i jak tu się przepala, no to wkładamy. To się nam ładnie wszystko przepala. Czekamy, czekamy, czekamy sobie. I otrzymaliśmy utwardzoną glinę. Co teraz z tą gliną? Możemy ją oczywiście farbować. Do zafarbowania potrzebujemy 8 bloków i dowolnego barwnika. Glinę ustawiamy w takim układzie i na środku barwnik. Teraz mamy czarną utwardzoną, teraz dajmy na to żółtą. Ok, to też wywalimy całe. Jakie zastosowanie ma ten utwardzony blok? Otóż z tego, co doczytałem, jest on twardszy, bardziej wytrzymały na wybuchy. Testowałem, to nie jest porównywalnie jest niby do drewna, ale jakby parę warstw było, no to na pewno jednak jest wytrzymalsze. Co dalej z przedmiotów, które można craftować? No to zajmiemy się teraz dywanikami. To weźmiemy sobie parę ładnych kolorów. No i po prostu kładziemy dwa w taki sposób, otrzymujemy trzy czarne. Oczywiście musimy robić je z wełny już farbowanej. Nie możemy dywanów farbować. No i sobie je tak kładziemy. Możemy je też położyć tak i wtedy sobie na to wskoczyć jakoś. Tylko jeżeli zniszczymy to coś pod spodem, no to to automatycznie znika. Też możemy oczywiście na płotkach i tak dalej. Ok. To też wywalimy. Widzicie, tutaj nadal się pali, nic jakby nie schodzi, nie? Co dalej? Zajmiemy się teraz smyczą. No to smycz potrzebujemy czterech stringów, <laughs> czterech nici pajęczych i jednego szlambala, slimeballa, no i otrzymujemy dwie smycze. Jak je obsługiwać, za chwilę pokażę, sobie tutaj odłożymy. Tutaj już to nieważne jest wszystko. Co dalej z nowych itemów? No to zbroja dla konia i ta etykieta, jak ja to nazywam. Tych dwóch przedmiotów nie możemy skraftować. Niestety, we wcześniejszych wersjach 1.6 mogliśmy je craftować, a raczej zbroję mogliśmy craftować. Obecnie jest tak, że możemy je tylko kupić u wieśniaków albo znaleźć w jakichś dungeonach, coś tego rodzaju, w jakichś lochach, nie wiem, w skrzyniach ukrytych na świecie.
Teraz pokażę wszystko co do koni. Do tych trzech przedmiotów, które właśnie służą nam do koni. Później wrócimy. Ok, a więc mamy tutaj takiego jednego konia wolno pasącego się. Tam te trzy już są oswojone i tamte dwa w zagrodach też są oswojone. Otóż tak, zacznijmy od podziału. To jest zwykły koń, jest wiele maści. Tutaj mamy osła, a tutaj mamy muła. Muła otrzymujemy z połączenia konia i osła. No musimy je ze sobą po prostu rozmnożyć. Jak się rozmnaża, pokażę później. Kurczę, noc się robi, może sobie wpiszemy. Daj. Ok. Teraz zajmiemy się oswajaniem konia. Klikamy prawym przyciskiem myszy na konia. No i czekamy. Koń będzie nas próbował zrzucić. Z każdym kliknięciem na niego nasze szanse wzrastają o 5%. O, i widzicie, teraz pojawiły się tutaj na chwilę serduszka, no i ten konik już jest nasz. Teraz tutaj mamy jego menu. Możemy na niego założyć siodło i zbroję. Siadamy przyciskając lewy shift. Żeby założyć, żeby na nim jeździć, oczywiście musimy posiadać siodło, też zdobyte w jakichś lochach i zbroję. Są trzy rodzaje zbroi. Jest żelazna, złota i diamentowa. Inaczej niż u graczy, złota zbroja jest bardziej wytrzymała od żelaznej. No i teraz zakładamy na niego to. Teraz, żeby na niego wsiąść, oczywiście pustą łapką wszystko zawsze przy koniach robimy. No to klikamy lewym przyciskiem myszy i możemy jechać. Teraz, gdy wciśniemy E, to pokazuje nam się tylko pokazuje nam się menu konia i nasze menu. No i możemy mu oczywiście założyć zbroję. Pokażę, jak wygląda. Bardzo ładnie, epickie walki można na tym robić. Żeby nie wsiadać na niego, a tylko otworzyć jego menu, przytrzymujemy lewy shift i klikamy na niego. No i mamy jego inwentory, że tak powiem. Dobra, niech on sobie tutaj ładnie łazi. Teraz weźmiemy sobie kolejne siodła. Aha, i skrzyneczkę sobie jeszcze skopiuję szybko. Nie przygotowałem. U mułów i osłów jest taka fajna rzecz. Otóż można nimi transportować rzeczy. Tutaj sobie położymy chociażby na tego najpierw ten. Na nich też oczywiście można jeździć, też nimi można prowadzić. I teraz położymy na niego skrzynię. No i ma już chłopaczek skrzynię założoną. Temu też możemy założyć. Oj, nie oswajałem tego. No, tego nie oswajałem. No, żeby założyć na niego siodło albo właśnie skrzynię, no to rzecz jasna musi być oswojony.
No i pokazała nam się serduszka. Teraz sobie z niego zsiądziemy i założymy mu skrzyneczkę. Później też można dołożyć mu ten siodło. Jeżeli siodła nie ma i na nim jedziemy, no to zwierzę jeździ mimowolnie. Teraz co do lassa. Weźmiemy sobie te nasze lassa. Ok. To sobie zniszczymy. No, tutaj jeszcze nam jedno wypadło. Otóż tak. Na lasso możemy brać po parę zwierząt. Rzecz jasna to musi tak wyglądać, że przekładamy. Mamy tutaj na przykład pustą rączkę, ale nadal nas trzyma. No to dajemy kolejne i kolejne. No i mamy tak na 3. Ja obecnie jestem w trybie Creative, więc wszystko mogę trzymać na jednej, ale na survivalu trzeba mieć do każdego zwierzęcia osobno. I teraz te wszystkie konie, nie konie możemy przywiązać. I wtedy mamy taki supełek. Po zniszczeniu oczywiście wypada nam to lasso. To sobie wywalimy. Łe, po co ja to zbieram? No. Co dalej? Teraz może przejdziemy do etykiety. Etykietę również zdobywamy, tak jak mówiłem, w wszelkiego rodzaju dungeonach i tak dalej. O, nie wziąłem. I co? Jak nadać nazwę? Przede wszystkim, najważniejsze, o, tu widzimy, cały czas się pali. No, teraz jest dopiero połowa. Ok, przede wszystkim kładziemy na kowadle i nadajemy nazwę. Takie do niczego. No. Tutaj, kiedy już jest nadana nazwa, no to wtedy jak najedziemy, to się nazwa pokazuje. Żeby nadać nazwę, klikamy prawym przyciskiem myszy. Działa to na wszystkie moby, jakie spotkamy. Oczywiście działa także na potwory. I kiedy ta nazwa już zostanie dla jakiegoś potwora nadana, to ten potwór nie zniknie. Głupio zrobiłem, bo ten creeper przecież tu będzie teraz. Niestety nie zniknie, więc go jakoś usuniemy. Sorry. Sorry, nazwo. Ok. Więc tak, kiedy nazwa już jest nadana, to ta nazwa zawsze będzie. Co się do mnie łasisz? Ok. Przejdźmy dalej. Co jeszcze zostało dodane w wersji 1.6.2? Została zmieniona grafika węgla drzewnego. Jest z takimi kropeczkami. Po zjedzeniu jakiegokolwiek złotego jabłka.
Dodadzą nam się dwa takie złote serduszka. Nazywa to się Aspiration. No i to jest po prostu jakby dwa dodatkowe serduszka, 4 punkty życia dodatkowe. Ok, tutaj to sobie odłożymy. Co zostało jeszcze dodane? Oczywiście przy broni i narzędziach jest pokazane jakby jakie obrażenia zadaje dana broń, ale zostało też dodane coś takiego, że w trybie kreatywnym za pomocą właśnie narzędzi, jakiegoś miecza czy coś, nie można rozwalić żadnego z bloków. Ale to tylko w trybie kreatywnym, rzecz jasna. Pokażę teraz, jak jeździ się na koniu. Weźmiemy sobie tego mojego lepszego, a na koniec przejdziemy do ich rozmnażania i krzyżowania i tak dalej. Troszkę tutaj laguje. O Jezu! Bateria pada. Dobra, już jesteśmy bezpieczni, bateria nam nie siądzie. Otóż tak, jeździmy standardowo, przód, W, tył, S, A, D na boki. Myszką sterujemy. Kiedy tak zrobimy, koniowi nic się nie dzieje, dzieje się tylko to, co pod nim. Żeby skakać, no to wciskamy spację. Im dłużej, tutaj na dole jest pokazany pasek na naszym inwentory, czyli siła wyskoku. Im dalej ten pasek dojdzie, tym wyżej będzie nasz koń skakał. Możemy oczywiście skakać podczas jazdy, przeskakiwać dwublokowe przeszkody, bez problemu pokonywać płotki. Oczywiście koń też ma swoje życie. Po prawej stronie mamy pokazane serduszka naszego zwierzęcia. Kiedy zdejmiemy mu zbroję, no to jest jakby słabszy, a kiedy założymy, jest bardziej odporny na uderzenia, ale serduszka się jego nie zmieniają. Zejdźmy z niego, przejdźmy sobie na muła. Jest słabszy. Tutaj widzimy, mamy tą jego skrzynię. Na koniec wejdźmy na osła. No i on jest w sumie najsilniejszy. Też możemy na nim jechać, oczywiście pamiętając o odpięciu uprzęży, no bo inaczej nigdzie nie pojedziemy. Na koniec pokażemy wszystko na temat tej sfery intymnej koni, czyli rozmnażania. Możemy je rozmnażać tylko za pomocą złotych przedmiotów, czyli złotego jabłka i złotej marchwi. Jabłko tam musi być zwykłe. Reszta rzeczy służy do karmienia i dodawania energii naszemu zwierzęciu.
Jeżeli zwierzę jest jakoś osłabione, jest ranne, no to karmiąc wzmacniamy jego siłę, a kiedy jest niedorosłe, no to karmimy i przyspieszamy jego rozwój. Ok. Więc przejdźmy do rozmnażania. Dajemy może właśnie, pokażemy jak zrobić muła, czyli dajemy koniowi i osłowi. I wyszedł nam taki mały mułek. Teraz, żeby nam szybciej urósł, no to klikamy. Mam tutaj ustawione od najmniejszego poziomu do najwyższego. Cukier nam daje najmniej, na bela siana najwięcej. No i to idzie w takiej kolejności. Ja zrobię to belą siana, bo będzie najszybciej. No i mamy dorosłego. Kiedy już jest dorosły, no to będzie nam takie coś robić. I go oczywiście też trzeba oswoić. Zobaczymy, czy nam szybko to pójdzie. A dobra, to nie. Ok. A więc tak. Cukier daje nam 1 punkt życia. Pszenica daje nam 2 punkty życia, jabłko 3 punkty życia, złota marchew 4 punkty życia, chleb daje nam 7 punktów życia, złote jabłko daje nam 10 punktów życia, a bela daje nam 20 punktów życia. Czyli 10 serduszek. Koń ma od 12 do 30 punktów życia. Ja Wam dziękuję, żegnam się z Wami w tym nocnym plenerze. Jeżeli pomogłem, zaciekawiłem, to oczywiście daj łapkę w górę, skomentuj. Jeżeli czegoś nie jesteś pewien, to zapytaj się w komentarzu, ja oczywiście odpowiem. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, to oczywiście subskrybuj. Ja dziękuję i narka.